Stowarzyszenie Apostołów Bożego Miłosierdzia Faustinum zostało zainspirowane życiem i posłannictwem świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Dziś zrzesza kilkadziesiąt tysięcy osób na całym świecie, którzy podobnie jak sama święta uczą się żyć ufnością względem Boga i miłosierdziem wobec bliźnich.
Obecnie znajdujemy się w miejscu, gdzie siostra Faustyna przez kilka miesięcy jako młoda Helenka mieszkała u swojego wuja. Jej życie dla wielu z nas nie jest tylko historycznym zarysem, ale ciągle nową inspiracją, jak w dzisiejszym świecie żyć ufając Bogu i być miłosiernym.
Wszystkich, którzy chcieliby zgłębiać tajemnicę o Bożym Miłosierdziu w życiu świętej siostry Faustyny, w jej orędziu, a nade wszystko we własnej historii życia, zapraszamy na spotkania Faustinum. Rozpoczynamy już 4 października o godzinie 17 w naszym domu zakonnym przy ulicy Krośnieńskiej 9 w Łodzi. Dla tych, którzy z nami pozostaną i dla tych, którzy do nas dołączą, kolejne spotkania odbywać się będą w każdy trzeci piątek miesiąca.
Zapraszamy.